Ranking swetrów świętej pamięci Krzysia Kononowicza. Sweter żebraka, który był debiutancką częścią ubioru podczas expose do prezydenta Władimira Putina o wyłożenie lachy oraz koniec eksportu jabłek z Polski do Azji. Zdecydowanie GOAT. Sweter cmentarny noszony przez Krzysztofa podczas odwiedzin grobu rodziców, który posiadał także wzór cmentarza. Dojebany. Sweter geometryczny, będący jednym z najpopularniejszych swetrów prezydenckich, często towarzyszący aferom. Dopierdolony. Sweter jubileuszowy noszony w 2015 roku podczas ataku bandy bandyckiej, jak i na jubileuszowym lajcie z okazji 57. urodzin. Dospermiony. Sweter mecenasowski, gdzie z dumą na prawej piersi widniał napis GHB oznaczający kwas 4-hydroksybutanowy. Dokurwiony. Sweter uciekiniera, który występował w ważnych wydarzeniach, takich jak atak majora na prezydenta czy przeprosiny męczeńskie. Dopierdolony. Sweter pieskowy noszony w erze redaktora niemieckiego na przełomie lat 16. i 17., odgrywający bardzo ważną rolę w aferze archistowskiej. Dojebany. Sweter płotowy noszony przez Krzysia podczas znanej afery płotowej, będący również częścią zamachu na prezydenta przez redaktora Mexicano. Dokurwiony. Sweter potężnego Warminy, w którym Krzysztof reprezentował swoją potęgę. Dzięki niemu żaden bandyta białostocki nie próbował niczego głupiego. Zajebisty. Sweter roboczy, pełniący, jak sama nazwa mówi, rolę stroju bojowego na misje specjalne. Dojebany. Sweter równoległy, debiutujący w 2018 roku podczas Tłustego Czwartku, w którym to w jednej z fasni żarłactwa został pobity rekord konsumpcji 16 pączków w 2 godziny. GOAT. Sweter szpitalny, symbolizujący słabszy stan zdrowotny Krzysztofa, kojarzony z chrumkaniem i odleżynami. Dalej super. Sweter R2-D2, będący nawiązaniem do Gwiezdnych Wojen i jeden z najbardziej charakterystycznych swetrów prezydenckich. Dospermiony. Sweter sportowy, w którym Krzysztof poszerzał swoje umiejętności fizyczne na siłowni polowej. Dopierdolony. Sweter wyborczy, będący najsłynniejszym swetrem prezydenckim i głównym elementem kampanii wyborczej. Zajebisty. Sweter wyjściowy, w którym prezydent najczęściej opuszczał Belweder. Wyjebany. Sweter zimowy, noszony w zimę 2019 roku z widocznym wzorem płatków śniegu. Zajebisty. Sweter żałobny w jednolitej tonacji, noszony nieodłącznie z kamizelką bio i latarką czołową. Wykurwiony.